Kochający niezależność globetrotter.
Mama umiera. Wracaj. Przykro mi. Odprawa zakończona. Co się stało? Spadł jak kamień.
Pogrzeb matki miał być tylko przerwą w podróży.
Tak ma na imię moja mama. Wnuk Nancy także został ujęty w testamencie, więc go zaprosiłem. Nie chcę nic od ciebie, ale to twoje.
Chyba musi zatrzymać się na dłużej w rodzinnym Broken Bay.
Zniszczyłeś dorobek jej życia. Ja? Tak. Wracaj, skąd przyjechałeś. I tak miałeś to zrobić.
Poznaj intrygujące życie na antypodach.
Zależy mi na jej ziemi. Wiem. Razem w tym tkwimy.
Zobacz intrygujące życie podróżnika. Pierwszy sezon Powrotu do raju.
Ty stanowisz ryzyko, nie ziemia. Rozbierz się.
Premiera na kanale FilmBox Extra.